Witajcie. Dzisiaj pokażemy już ostatni z serii filmów do klejenia tworzyw tak zwano, tak zwanych trudno sklejalnych. Dzisiaj coś, co o ile przy P P, P E, P O M-ie niektórzy nawet nie wiedzieli, że takie tworzywa są, jak P O M. P P słyszeli, ale wiedzieli, że jest to niesklejalne. O tyle teflon, jeżeli chodziło o klejenie do tej pory, no było uznawane za no, praktycznie niewykonalne, niemożliwe w żaden e, sposób i żadnym e, klejem. Dzisiaj, tak jak widzicie, mamy próbki. Tutaj akurat mamy kostki, nie mamy płaskowników, e, ale mamy dodatkowo te próbki, czyli tak jak wcześniej robiliśmy guma, e, aluminium i stal. Tutaj, tak jak widzicie, już mam przeszlifowaną gumę także. Dodatkowo jeszcze zaraz to odtłuszczę, przygotuję powierzchnię i wrócimy do klejenia. Witajcie po przerwie. Mamy sklejone elementy teflonowe. To, co wcześniej kleiliśmy, czyli teflon do teflonu, teflon do metalu, czy surowej stali, gumy oraz aluminium anodowane, też przeszlifowane. Klej P P jeden zero dwa. Tak jak we wcześniejszych filmikach widzieliście, przez to, że tutaj nie mamy płaskowników, będziemy rozrywać także te kostki i zobaczymy, jak to trzyma. Ok, będzie dobrze. No i teraz, jeżeli to będzie trzymać, to mamy pierwszy klej na świecie, który będzie tak mocny i skuteczny do teflonu. <laughs> Normalnie cuda.